Cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo serdecznie w prezentacji laptopa Lenovo Y siedemset piętnaście calowym. Do, do bodajże jest to Y siedemset piętnaście I S K, ale mogę się mylić, natomiast wszystko będzie w tytule. Chciałbym Wam przedstawić opinię na temat tego, jak ten prezen-, ten sprzęt się prezentuje, jak się go używa. Jest to wersja ośmiogigowa, jeżeli chodzi o RAM, z kartą graficzną dziewięćset sześćdziesiąt od G T X-a. Dodatkowo jeszcze niestety z dyskiem H D D, który ma pięć tysięcy czterysta obrotów. To jest według mnie żart, natomiast na szczęście ma złącze M dwa, więc w razie czego w przyszłości można to poprawić. Nie chciałbym się skupiać na, na tym, jak ten sprzęt działa, ponieważ dysk H D D już go skreśla, jeżeli chodzi o szybkość działania, natomiast jeżeli chodzi o jakieś gry bądź rendering, no rendering właśnie dysk mocno też gra rolę, ale po wymianie i do-, dodaniu może dysku po, pod M dwa, jakieś S S D pięćset gigabajtów albo dwieście pięćdziesiąt sześć, to zdecydowanie dałoby dużo większą moc, natomiast to są też dodatkowe koszta, więc rozumiem, że pewne rzeczy jest po prostu z czasem. Natomiast tak, w tym czasie niech zacznie się włączać może laptop. Natomiast ja chciałbym Wam pokazać, jak wygląda tutaj stan, stan wykonania. Przede wszystkim tak, touchpad jest bardzo wygodny, chociaż jak już widzicie, zostawia po sobie po prostu, zostawia strasznie dużo palców na nim. Dodatkowo jeszcze plastik. Plastik, cała, cała budowa jest wykonana tutaj przy klawiaturze z plastiku. Niestety jest to taki plastik typowo gumowy, czyli na przykład w tym miejscu są jakieś kropki po jakimś, nie wiem, czy to soku, czy czymś podobnym. Wiadomo skąd to się bierze, ale zostaje straszliwie. Kurz łapie się do tego straszliwie. Wydaje mi się, że po jakimś czasie po prostu e, może być taki problem, że mm, ten kurz pozostanie, będzie go trudno stąd usunąć. E, u góry głośniki J B L-a grają niesamowicie, po prostu wręcz wybitnie grają. E, powiem szczerze, że jest to najlepsze nagłośnienie, jakie, jakie widziałem. Jeżeli chodzi o pracę na baterii, to jest około czterech godzin grania w Simsy cztery. Wiem to po tym, ponieważ moja siostra korzysta z tego laptopa i ona po prostu tyle wytrzymuje na baterii, później idzie, od-, odkłada laptopa i po prostu mm, czeka, aż się naładuje. Więc to w ten sposób działa i przez to mogłem sprawdzić, jak ta, jak ta wytrzymałość baterii działa. Jest to naprawdę dobry wynik, chociaż e, nie patrzyłem, na jakiej jasności ekranu gra, więc e, też, też mogę być troszeczkę niewiarygodny, ale myślę, że jest dobrze jak na, e, jak na laptop z Windowsem, bo o ile, o ile właśnie MacBooki przy, przyzwyczaiły nas do dobrej, dobrej baterii, natomiast Windowsowe laptopy, przy, szczególnie przy ciężkiej pracy, po prostu e, drainują tą baterię niemiłosiernie. E, chciałem wam pokazać podświetlenie, ale niestety e, w przypadku po prostu e, jasnego dnia, no to nie widać za bardzo go.
Dodatkowo jeszcze wsad jest poza, poza podświetleniem jeszcze tak jakby tak, nie wiem, zaznaczony, podznaczony. No okej, fajnie, ale według mnie lepiej prezentowałoby się, jakby to było białe podświetlenie, bez tych czerwonych detali. Co jest jeszcze ważne, laptop ma górną, górną klapę wykonaną z aluminium. Super, dobrze wykonane, ale palce to łapie tak niemiłosiernie, że jest to po prostu żart. Słyszałem też opinię, szczególnie czytając przed, przed zakupem w internecie jakieś recenzje na temat dołu. Ja teraz laptop obracam, ponieważ boję się, że go porysuję, że na dole nie ma aluminium. Według mnie jest. Według mnie to jest aluminium albo naprawdę bardzo dobry plastik, bo słyszałem opinię, że jest to po prostu plastik, a wydaje mi się, że w dotyku, przy tyknięciu palcem, czy to przy przejechaniu ręką, czuć, jakby to był po prostu, było to aluminium. Nawet do tego stopnia, że wydaje mi się, że jak się naelektryzowałem, to po prostu czułem taki typowy przejazd po aluminium. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, kiedy palcem przejdzie się po aluminium, a on jakby tak delikatnie kopie prądem. Więc wydaje mi się, że na dole też jest aluminium, ale tak czy siak na dół się nie patrzy, więc to nie ma tak większego znaczenia. Dodatkowo laptop da się otworzyć jedną ręką. Nie, nie da się. Nie no, da się, powiedzmy. Słyszałem szczególnie przy, przy tych mniejszych laptopach, że dwunastocalowych czy te, te podobnych, takich typowo mobilnych do transportu czy do pracy biurowej, ale, ale niezbyt wydajne, niskonapięciowe procesory I T P, że jeżeli nie da się jedną ręką podnieść klapy, no to to jest duży minus. Laptop ma dosyć duże, duże ramy czarne, które szczególnie przy otwieraniu właśnie zostają, zostaje na nich dużo odcisków palców. No, niestety, bym powiedział. Jeżeli chodzi o złącza, to w laptopie mamy... Oj, widzicie, i tutaj jest takie oświetlenie, a nie inne i nie mam za bardzo jak wam pokazać tego. Może w ten sposób bardziej. Mamy od lewej U S B, drugie U S B, H D M I i złącze Ethernet. Dalej jest zabezpieczenie. Jest tak jakby przegródka na zabezpieczenie jak-, jakieś tam na K gościa, który to wymyślił. Niestety nie wiem, o co chodzi, więc nie powiem wam. W internecie też chyba ludzie za bardzo nie wiedzieli, o co chodzi, bo w większości, w większości recenzji, jakich słyszałem o tym złączu, no to o tym zabezpieczeniu, czy co tam jest, to mówili takie bzdury, że wydaje mi się, że sami nie wiedzieli, o co chodzi, więc ja nawet nie będę próbował dogonić ich poziomu merytoryki, jak to, jak to bardzo się znają, bo no aż mi się po prostu czasami słabo robi, jak ja czytam te, czytam i oglądam te recenzje, gdzie ludzie naprawdę czasem nie mają pojęcia w ogóle, o czym mówią.
Tutaj, czy wy będziecie coś widzieć? Chyba nie. Chyba nie, właśnie widzicie. To jest, właśnie są to właśnie domowe warunki. O, może teraz lepiej. U S B, drugie U S B, złącze na kartę S D. Natomiast niestety nie mam żadnej karty S D, więc nie mogę Wam sprawdzić, czy jest to złącze pełne, czy niepełne. Wydaje mi się, że niepełne. Wydaje mi się, że karta będzie wystawać, ale oczywiście nie mówię Wam tego, przepraszam, że nie mam tego jak sprawdzić. Zaraz po tym jest <clears throat> mini jack trzy i pół cala, no i mikrofon. Niestety tylko jeden, więc nie ma, niestety nie ma chyba odszumiania. E, Przynajmniej nie widziałem nigdzie innego, innego mikrofonu, więc wydaje mi się, że odszumiania po prostu no nie ma. Wydaje mi się, że to wszystko, jeżeli chodzi o moją opinię. Jeżeli chodzi o wydajność laptopa, bardzo dobre jest tutaj chłodzenie, przez co ciepło jest odczuwalne tylko w górnej części właśnie klawiatury, tam gdzie ręce leżą, czyli przy wsadzie i przy Entero, Shiftu, strzałkach, tam tego ciepła nie ma odczuwalnego, więc to jest na pewno bardzo na plus. Wydaje mi się, że to jest coś, czego w większości laptopów brakuje i przez to on bardzo tracą na wydajności, ponieważ niestety no nie ma po prostu zbyt dobrych warunków chłodzenia. Tutaj jest to idealnie zrobione. Jeżeli chodzi o wciskanie klawiszy, jest po prostu to mega, mega po prostu świetnie zastosowane. Wydaje mi się, że jest to po prostu jeden z takich lepszych układów, może nie układów, ale klawiatur zastosowanych. Szkoda, że nie jest to klawiatura mechaniczna, ale jak uczy Apple, klawiatury mechaniczne no nie zawsze są najlepszym tutaj rozwiązaniem, ponieważ u nich często występuje problem, że kurz wpada pod klawisz i on przestaje po prostu działać, więc może niekoniecznie zawsze ta dobra technologia, znaczy ta nowa technologia jest tak dobra. No, touchpad, jak już mówiłem, jest bardzo wygodny. Chyba nie ma, nie ma, nie ma tutaj szkła na wierzchu, ale jest dosyć, dosyć płynny, miękki. Bardzo, bardzo wygodnie się z niego korzysta, chociaż brakuje oczywiście technologii znanych z Apple, Apple'a, czyli Force Toucha, więc to na minus, ale oprócz tego bardzo wygodnie się to używa, chociaż wiadomo, z myszką wygodniej. Troszeczkę martwi, jak mówię, ten plastik, który wydaje mi się, że łapie każdy brud, jaki się da. Oczywiście nie czyściłem tego laptopa do, do, do nagrania, dlatego żeby wam pokazać, jak jest rzeczywiście stan użytkowania. Jest to właśnie jakiś tak miesiąc, półtorej miesiąca używania tego laptopa, więc myślę, że to jest dosyć miarodajne już na starcie. Szczególnie dla Was, którzy, którzy chcielibyście może kupić, czy to dla siebie, czy to dla swoich tutaj pociech, to wydaje mi się, że taka, taka, takie doświadczenie z użytkowania jest ważne, kluczowe. Uważam, że laptop ma bardzo, jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o adekwatnie do ceny, jest bardzo dobry, chociaż jak mówię, jeżeli ktoś jest estetą i podpada pod pedantyzm, to po prostu no, tej obudowy plastikowej w połączeniu właśnie z, z mm, matrycą, która po bokach po prostu tak łapie, tak łapie straszliwie palce, że to jest niemiłosierne. No i obudowie górnej, która no trzeba ją otwierać, po prostu nie ma jak otwierać bez dotykania tego, więc zawsze są palce. A zmycie tego nie jest wcale takie łatwe. To nie jest tak, że przetrzecie raz ścierką i już jest czyste. Nie ma tak, że chusteczką taką do okularów przemyjecie i już jest czysto. Naprawdę trzeba się troszeczkę, troszeczkę trzeba przyłożyć się do tego, więc dla ludzi, którzy lubią taką, taką czystość, to jest niestety przesrane. Minusem jest ekran. Definitywnie ekran no nie ma zbyt dobrych barw. Naprawdę. Niby, niby ma matrycę matową, ale odbija wszystko jak leci. Skoro nie można zobaczyć przez, przez to odbicie, to coś jest nie tak. Zdecydowanie to jest jakieś oszustwo. Czytałem opinię, że jest na tym nałożona folia, że na ekranie jest nałożona folia, która ma niby być matująca. E, czy tak jest? No nie wiem. Nie wiem, jak mówię, nie będę, nie będę ściągał, próbował ściągać folii. E, natomiast no niestety nie jest matowa, jest, jest błyszcząca. Być może ta folia próbuje matować, ale to definitywnie nie jest zbyt dobrze zrobione. Więc to będzie wszystko, jeżeli chodzi o moją opinię. To nie jest żadna recenzja, nie jestem żadnym specem od laptopów. Chciałem Wam przedstawić opinię z użytkowania tego laptopa, żeby Wam przedstawić, jak rzeczywiście się spisuje. Uważam, że system chłodzenia jest genialny w tym laptopie, więc jeżeli lubicie sobie pograć na laptopie, wydaje mi się, że to jest dobra opcja, bo, ponieważ często właśnie w trakcie jakiejś wycieczki, czy to właśnie w autobusie, bardziej w pociągu myślę niż w autobusie, ale w trakcie jazdy, czy to, czy to właśnie ktoś prowadzi, bo, bo też nie mówię, że macie używać laptopa podczas jazdy, ale w trakcie transportu nie ma za bardzo możliwości używania też podkładki chłodzącej, więc w tym momencie chłodzenie, które są zastosowane w laptopie, jest bardzo na plus. Brakuje mi tutaj złącza U S B C, bo jest to dosyć nowe złącze, niby nieużywane, ale dzięki temu złączu dałoby się na przykład ładować laptop poprzez powerbanka, to jest na pewno dobra opcja. Wydaje mi się, że w czasach, kiedy wszyscy mają powerbanki do telefonu, wszyscy mają głośniki Bluetooth, czy mają inne urządzenia z baterią, to po prostu fajnie byłoby móc ładować laptopa poprzez właśnie zewnętrzny, zewnętrzny jakiś powerbank, ponieważ to by mogło wydłużyć mocno pracę na baterii. To myślę, że to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli macie tego laptopa, to napiszcie śmiało waszą opinię na ten temat. Wydaje mi się, że ja sam uzupełnię tą opinię, napiszę komentarz tak samo jak zrobiłem to w Juice Packu, czy, czy może właśnie zrobiłem, zrobię to w głośniku Bluetooth J B L Charge trzy, które oczywiście linki macie w opisie i w playliście z unboxami, prezentacjami i tak dalej. Siemanko, no i cześć!